To nie jest y, takie proste, jak się komuś wydaje. To chciałbym jakąś walkę taką na powrót właśnie zaliczyć w tym roku jeszcze.
Gdybyś jeszcze raz miał podjąć decyzję, czy bijemy się z Lawrence'em Okoliem tutaj w Rzeszowie, to?
Pewnie faworytem jest Joshua, ale jestem pod wrażeniem tego, ile mu nawtykali tam i siedział i słuchał. Jak oglądałem te urywki, to, to było żenujące. Ciężko jakby z promotorem się przyjaźnić, tak? No bo tutaj jest, jest praca, ale...
I money. I money.
Lody Sokołowski. Lody inne niż wszystkie. Sprawdź naszego TikToka i przekonaj się sam.
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Witamy z pod Rzeszowa, nad Rzeszowa, Hotel Blue Diamond. Obok mnie były mistrz świata kategorii Bridger W B C Łukasz Różański. Cześć Łukasz.
Cześć, witam serdecznie.
Dobrze cię widzieć, dobrze cię widzieć w zdrowiu i tak jak rozmawialiśmy przed chwilą, ten czas niesamowicie szybko ucieka. Widzieliśmy się w maju przed galą tutaj w Rzeszowie, ten czas bardzo szybko uciekł, mamy już praktycznie koniec września. No właśnie, co słychać u byłego mistrza świata Łukasza Różańskiego?
No, czas szybko leci, najlepiej to widać po dzieciach. <laughs> Mój syn już właśnie pięć miesięcy skończył, więc to też pokazuje, jak to szybko leci. Co u mnie słychać? Wracam do treningów po tym moim zabiegu łokcia, także mm, wydaje się, że jest wszystko dobrze i pierwsze treningi e, siłowe, można powiedzieć, już za mną i, i nie jest źle. Troszkę słabsza ręka, ale to oczywiście musi się odbudować wszystko, także
Ten czas po tej walce na pewno nie był łatwy, bo super się zdobywa pas mistrzowski i jest się na szczycie. Na pewno ciężko przemknąć tę gorycz porażki, tym bardziej jeśli jest to to walka u siebie.
nie przypominaj.
No, musimy przez to, musimy przez to przejść. Jak zmieniło się więc yy, twoje takie życie codzienne? Zmieniło się jakoś bardzo?
Czy wiesz co, uśmiecham się, ale w głębi duszy oczywiście to, to gryzie i pewnie będzie gryzło, nie wiem do kiedy, ale, ale, ale pewnie długo. Eee, co się zmieniło u mnie? Wiesz, dużo się teraz skupiłem na rodzinie, bo, bo, bo oczywiście chciałem też dużo czasu poświęcić, bo we wcześniejszych miesiącach generalnie siedziałem cały czas na sali i tylko tam spędzałem czas. Trochę, trochę ta rodzina była zaniedbana, że tak powiem, bo te dziesięć miesięcy długo przed... Zresztą jak zawsze w tych moich ostatnich walkach były takie jakieś perypetie i nie było takiego normalnego czasu przygotowań trzymiesięcznego, tylko te, te miesiące się wydłużały w tych treningach do ostatniej walki. To tak naprawdę od, od lipca do, do maja trenowałem, nie?
Bo to też tam była masa zmian, kombinacji zawodników, lokalizacji.
Zawodników, przeciwników, terminów, lokalizacji, wszystkiego, więc to też jest takie, no ciężko jest, ciężko jest ogólnie trafić W sensie tak, przygotować się na sto procent przy tylu, przy tylu zmianach i, i tylu, tylu zmiennych, tak? Czy miejsca, czy, czy, czy przeciwnika, czy w ogóle terminów, nie?
Ten czas, o którym wspominasz, dla ciebie był bardzo pokręcony przed tą walką majową z Okolem tutaj w Rzeszowie, bo miała być Arabia, miały być różne sytuacje i tak z perspektywy czasu wiemy, że nie da się go niestety cofnąć, ale gdybyś jeszcze raz miał podjąć decyzję, czy bijemy się z Lawrence'em Okoliem tutaj w Rzeszowie, to?
Wiesz co, nie zastanawiam się nad tym w ogóle, bo, bo nie ma to znaczenia tak naprawdę teraz w tym momencie. Na pewno bym wolał bić się przed narodzeniem syna, bo zupełnie inaczej człowiek do tego by pewnie głową był, podchodził. Yy, aczkolwiek no, powiem ci teraz, teraz to mnie zastrzeliłeś, bo w sumie się nie zastanawiałem nad tym, czy nigdy, nigdy takie pytanie nie padło i wiesz, i nie zastanawiałem się.
Narodziny syna zmieniają nawet takiego twardego gościa jak ty, bo, bo wiemy, jak wyglądasz jako pięściarz, wchodzisz i nie, nie kalkulujesz, pierzesz rywali, a tutaj pojawia się...
Wiesz co, no chyba każdego zmienia, to, to nie ma tak, nie ma na to chyba mocnych, tak mi się wydaje, bo, bo, bo generalnie ja nie myślałem, ale tak zabrał mi trochę agresji, tak powiem szczerze, nie? Jednak wiesz, jednak, jednak dziecko to jest w życiu coś, co, co jest najważniejsze i tyle. I tutaj na tym się trzeba skupić najbardziej i tak naprawdę już nieraz mówiłem, że ja szedłem na trening, robiłem ten trening, ale tak naprawdę trochę głową byłem w domu i no i to, to był też może minus taki, że z perspektywy czasu może nie wiem, co bym zrobił, czy bym wybrał walkę z Okolim, czy nie, ale na pewno bym inaczej przeszedł ten okres przygotowawczy, pewnie bym musiał wyjechać, bo nie miałem tego doświadczenia, a teraz mam i, i wydaje mi się, jakbym miał komuś poradzić, no to lepiej jest wyjechać, odciąć się i po prostu skupić się. Wiadomo, będzie się tęskniło, ale, ale jednak głowa będzie na treningu.
Na pewno nie jest, nie jest łatwe to połączyć, ale wiesz, no mimo że dwudziestu pięciu lat nie masz, to ty wciąż młodo boksersko jesteś, tak bym cię określił, bo, bo ty nie masz czterdziestu pięciu walk za sobą, nie jesteś zbity, nie masz jakiejś mega długiej...
Oficjalnie.
<laughs> Oficjalnie. A to nieoficjalnie jak jest?
No, myślę, że w czołówce. <laughs>
No właśnie, bo mimo, tak jak mówię, że ten wiek peselowy może już trochę nabity, ale boksersko to, to jeszcze nie jest jakiś u ciebie duży przebieg. Nowe doświadczenie, myślę, nie? Które też na pewno warto będzie wykorzystać.
No tak, tak. No wiecie, no, nie mam dużego, jakby, że tak powiem, przebiegu ze względu na to, że późno zacząłem karierę, bo zacząłem w wieku dwudziestu dziewięciu lat, więc generalnie raczej kończą, a nie zaczynają.
Kurczę, to jeszcze dwa lata przede mną, żeby podjąć taką decyzję.
<laughs> A nie zaczynają i, i wiecie, no dużo, przecież mnóstwo było takich głosów, że co robisz, po co zaczynasz w tym wieku, nie?
No ale oczywiście była determinacja pełna i cieszę się, że zacząłem i cieszę się, że ta kariera tak się potoczyła. Także myślę, że jeszcze mi zostało jakieś półtorej roku boksowania takiego prawdziwego.
Wiemy, jak to jest czasami z tymi obietnicami, przemyśleniami. Boks jest bardzo pokręconą też dyscypliną, bo zawodnik chce, sztab chce, trener chce, a do tego też trzeba wielu innych osób, przede wszystkim promotora, który to wszystko ustali. No właśnie, jak wyglądają teraz te twoje kontakty z promotorem Wasilewskim? Na jakim to jest etapie? Czy daliście sobie, nie wiem, jakiś czas? Jesteście w, w kontaktach? Jak to wygląda?
No kontakt był po, po walce, tam kilka dni po walce dopiero, bo po, po samej walce nie mieliśmy kontaktu. I no, rozmowa po, po zabiegu też była rozmowa właśnie. Yy, Powiedziałem, że będę się rehabilitował i na tym się skończyło. Nie, nie mieliśmy teraz ostatnio kontaktu, więc Yy...
Wy traktujecie się tak czysto biznesowo, czy macie taką, nie wiem, koleżeńską jakąś relację z Andrzejem Wasilewskim?
hmm. Czy koleżeńską. No, ciężko jakby z promotorem się przyjaźnić, tak? No bo tutaj jest, jest praca, ale <laughs> słuchaj, no tutaj wiesz, to wszystko to jest praca, więc jak jest praca, to też, też, też jest wynagrodzenie.
I money. I money.
No i mm, wydaje mi się, że wiesz, że, że tutaj mm, on robi swoją pracę, yy, ja robię swoją. No i tak to powinno zostać chyba.
Mówiłeś o tym, że jeśli ta ręka z nią będzie wszystko w porządku, to, to chciałbyś jeszcze w tym roku wrócić na ring? Jest to, myślisz, realne?
Jeżeli, jeżeli będzie wszystko dobrze i będę w stanie się przygotować z tą ręką, no to, to, to chciałbym jakąś walkę taką na powrót właśnie zaliczyć w tym roku jeszcze. Jeżeli nie, no to początkiem przyszłego.
Walki na powrót y, toczą się takimi swoimi prawami, bo wiemy, jak to, jak to jest. Czasami lepiej wrócić jedną taką może słabszą walką, żeby, żeby tę rdzę z siebie zrzucić, tym bardziej po jakimś urazie, a nie chodzi, nie chodzi ci po głowie jakaś, nie wiem, walka polsko-polska taka, żeby wykorzystać to, to swoje fajne nazwisko, bo, bo wiemy, że ściągnąć jakiegoś kotleta no-name'a z zagranicy to zawsze jest do zrobienia, ale na przykład taka walka, nie wiem, z Diablo w jakimś umownym limicie.
Diablo, z tego co wiem, to teraz w M M A poszedł, także tutaj...
A piernik wie, w co idzie Diablo.
No, tego nie wiemy, więc, więc się nie dowiemy. Powiem ci tak, że jakby na chwilę obecną to mówię, no chcę wrócić do treningów, zobaczyć jak to będzie wszystko wyglądało, a później będziemy się zastanawiać nad tym. No, na pewno będę chciał wybrać dla siebie najlepszą drogę. I na pewno będę chciał jeszcze dostać szansę zawal- zawalczenia o pas, jeżeli się uda.
Czyli ten płomień, ten płomień nie jest ugaszony, cały czas cię jeszcze ciągnie, bo ta kategoria Bridger, no właśnie, ty myślisz teraz już z perspektywy czasu dalej o tej kategorii Bridger, czy jednak heavyweight?
Wiesz co, to, to, to się wszystko okaże, nie wiem, wydaje mi się, że tą walkę teraz y, chciałbym stoczyć w wadze ciężkiej.
A później zobaczymy, jeżeli będzie jakaś sensowna właśnie oferta taka i, i szansa, przypuśćmy, nie wiem, walki o pas jeszcze, to, to pewnie będę jeszcze na tyle zmotywowany, że zrobię tą wagę, no bo nie ukrywajmy, dla mnie to robienie tej wagi jest dosyć, dosyć trudne, dosyć trudne, bo to nie jest, to nie jest takie proste, jak się komuś wydaje, bo, bo no, przyjemny, do przyjemnych rzeczy nie należy oczywiście, ale to też jest tak, że czasami właśnie te dwa trzy kilogramy e, utraty tej, tej, tej masy mają duże znaczenie.
Dlatego pytam właśnie, bo, bo to nie jest łatwa sprawa. I przyjemne na pewno, nie? A gdy ty tak patrzysz i widzisz Diablo, który też jest, wrócę do, do tej postaci, też pod skrzydłami Andrzeja Wasilewskiego i był bliski walki na Narodowym, gdzie wiemy, że, że w tych federacjach freakowych są te pieniądze. Ja nie mówię, żebyś tu się, wiesz, wygłupiał w jakichś nowych, nowych koniugacjach, mam na myśli tu formuły walki i tak dalej, i tak dalej, ale gdyby się pojawiła sportowa walka na jakiejś freakowej organizacji, to tak spieniężyć karierę?
Wiesz co, nie zastanawiam się nad tym tematem na razie, póki jestem właśnie czynnym zawodnikiem i jest jakby ten, ta chęć rywalizacji czysto sportowej. A co przyniesie życie, to zobaczymy. No. Nie wiem, nie wiem, czy bym dał radę po prostu jakby uczestniczyć w tych konferencjach, bo po prostu ja bym pewnie yy, mogło, mogło, mógłbym wybuchnąć.
Wiesz,
<laughs>
nigdy nie widzieliśmy chyba, no może poza tym, jak jesteś między linami w ringu, to można tak nazwać, że tam wybuchasz.
Może lepiej, może, może dobrze, że nie widzieliście. <laughs>
Ale myślisz, że nie szłoby ci wyprowadzić z równowagi na takich konferencjach?
Ja myślę, że patrząc na tę konferencję, to bardzo szybko.
Tak?
Mhm.
Czyli krótki, krótki zapalnik. Przyjemny na zewnątrz, ale w środku. <laughs> Powiedz jeszcze, o, zgasło. E, powiedz Łukaszu jeszcze, bo nawiązuję do tego, że Tomek Adamek, który no karierę bokserską ma długo za sobą, teraz bije się na Narodowym z frikami. Jak ty to widzisz, jak tak oglądałeś Tomka?
No wiesz co, generalnie walki nie widziałem ogólnie, ale jakieś tam urywki.
Mhm.
Znaczy, i też się nie, nie spodziewałem czegoś innego. Wiedziałem, że wejdzie i dla niego to nie będzie trudna walka. Ale jestem pod wrażeniem tego, ile mu nawtykali tam i siedział i słuchał. I to po prostu aż w pewnym momencie to jak oglądałem te urywki, to, to było żenujące.
Ja dziwiłem się też, że, że on z uśmiechem to wszystko tak przyjmował i nie szło go wyprowadzić z równowagi.
Znaczy wydaje mi się, że chyba uśmiech był na zewnątrz, ale w środku trochę chyba zagotowało.
Nie no, wiadomo, że go troszkę na pewno poddenerwowało, ale powiem szczerze, że ja jeden, drugi, trzeci program i myślałem, że tak w końcu odpali się, a byłem też pozytywnie, może nie, że pozytywnie, zdziwiony byłem trochę, że to utrzymał tak na wodze.
Wiesz, nie, ja, ja, nie, ja tak do, wiesz, aż tak poznałem Tomka i mieliśmy okazję się porozmawiać, ale nie znam go na tyle, na ile właśnie <laughs> dałby się wyprowadzić z równowagi. No.
Próbowali tam dosyć, dosyć mocno i nie dał się, więc, więc opanowany człowiek.
Gdyby w, twoim, w twoją stronę szły takie punche, jakie wyprowadzał Kasjo w stronę Adamka?
Nie chcę się tutaj <laughs> wypowiadać.
Mogłoby, blat mógłby pęknąć chyba.
Może nie blat.
Może nie blat. W takim uprzedzamy, uprzedzamy.
No, no nie, naprawdę nie, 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 nie chcę nawet się stawiać w takiej sytuacji, bo to by było przykre. No.
Jutro, bo rozmawiamy w piątek, duża gala na, na Wembley, dziewięćdziesiąt chyba sześć tysięcy ludzi ma oglądać na żywo walkę Joshuy z Danielem Dubois. E, mistrzowska walka w wadze ciężkiej. Twoje typy, spostrzeżenia, jak, jak stawiasz?
Wiesz co, no jakby pewnie faworytem jest Joshua, ale yy, ostatnie, ostatnie, ostatnie walki, ostatnie walki Joshuy pokazały, że jakby znowu jest w nim ten ogień taki i potrafi od nowa nokautować.
Mimo że to pas dzierży Dubois.
Yy, więc jakby pewnie tutaj jest faworytem, no ale oczywiście też Dubois ma czym uderzyć i, i jest mega silny. Yy, zobaczymy, jak wejdą w tą walkę, bo to na pewno pokaże yy, dużo pierwsze dwie rundy. I zobaczymy. Dla mnie jest bardzo ciekawe zestawienie.
Ja powiem szczerze, że jak widziałem na żywo,
Wcale, wcale tutaj jakby nie stawiam jakiegoś yy, dużego faworyta. Myślę, że tam pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt procent na Joshua, ale to tak bardziej z tego, że z ostatnich walk właśnie.
ja powiem szczerze, że jak widziałem na żywo we Wrocławiu Dubois w, w starciu z Usykiem, to pozytywne wrażenie naprawdę na mnie zrobił, a to potem walka z Millerem i walka z, Hrcho, z, Hrko, z Hrgowiciem, ale te Hrgowicz, Hrgowicz, ciężkie nazwisko. No to pokazała, że naprawdę gość i nabrał masy, i nabrał, i chyba szczękę też mi się wydaje, że, że ma dobrą, więc, więc
Ale też pewności siebie na pewno mu dało te dwie wygrane dużo, bo, bo właśnie z Usykiem w tej ta przegrana po tym ciosie, no to nie wiem, czy już taką niechęć miał do niego po prostu, bo go nie mógł złapać, czy yy, chociaż tam na długo złapał, ale to taki był na pograniczu. No był faul, ale
no właśnie, mi się wydaje, że, że, że to też go mogło trochę wyprowadzić.
też tak, był faul, ale, ale no też dużo takich ciosów pada w walce, w nie, nie w jednej na pewno, tak, yy, więc yy, patrząc na tą walkę, no to, no to po tym lewym, le, prawym prostym tam było takie, yy, taki niewyraźny ten cios i, i po prostu odpuścił.
Mhm, tak. Łukasz, miło cię było widzieć uśmiechniętego, zmotywowanego, bo widzę, że, że jest ten power u ciebie i, i chęć tego powrotu. Mamy nadzieję, że ten łokieć nie będzie wadził, że wszystko będzie dobrze.
Nie no, wygl- wygląda nieźle, zobaczymy jak będzie przy, przy wyprowadzaniu ciosów i jak to będzie wyglądało.
Bo na siłowni się na razie jest okej.
Na siłowni się, na siłowni jest wszystko ok, jakby treningi takie właśnie, też już tam jakieś rzuty piłką czy coś były, to, to, no to działa. Zobaczymy, co będzie dalej.
Łukasz Różański, były mistrz świata e, kategorii Bridger Federacji W B C, był dzisiaj ze mną i z wami. Łukasz, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Lody Sokołowski. Lody inne niż wszystkie. Sprawdź naszego TikToka i przekonaj się sam.